No witam cię, człowieku, losujemy skina z ostatniego odcinka, oczywiście dzisiaj też będzie skinek do wygrania, a dzisiaj losujemy tego Bizona. Trzeba było napisać w komentarzu, od kiedy zacząłeś grać CS-a, jaki to był CS i zgadnąć model mojego monitora, jednego z dwóch. Oczywiście nie trzeba było zgadnąć modelu konkretnego, tylko po prostu napisać o tym cokolwiek. Sprawdźmy, kto wygrywa skina, a i do wygrania ten Bizon, tak to powiedziałem już. Wygranym zostaje Snyjok. Zacząłem grać w CSGO od 2016 roku, słyszałem, że masz monitor Acer. I w sumie nawet jeśli byś nie zgadł, to i tak byś wygrał, bo napisałeś o monitorze, ale zgadłeś. Jeden mam Acera, drugi mam Asusa. Także gratulacje dla ciebie, odezwij się w komentarzu pod tym filmem, który aktualnie oglądasz. Jest to weryfikacja, czy oglądasz filmy na bieżąco. Jeśli zobaczę twój komentarz, od razu ci skina wyślę, zresztą tak jak było to w przypadku chociażby ostatniego zwycięzcy. A ty, drogi widzu, jeśli chcesz wygrać tego skina, który teraz wyświetla się na ekranie, oczywiście zostaw subskrypcję z dzwonkiem, łapkę w górę pod tym filmem, komentuj film hasłem, które będzie w filmie i oczywiście zapraszam do oglądania. Dzień dobry, dzień dobry widzowie, witam was oczywiście na G4 Skinsie, jest dzisiaj ze mną Przemek.
Witam widzowie, witam.
Będziemy sobie kręcić oczywiście na G4 Skinsie jakieś takie bitewki po 500-600 zł, myślę, że będą spoko, możesz już pierwszą stworzyć, a wam przypomnę, że strona jest przeznaczona tylko dla osób pełnoletnich. No i oczywiście najlepszy kodzik na stronie Santi7, 5% więcej przy każdym ewentualnym depozycie, do czego nie zachęcam. No i co, jakąś bitewkę przydałoby się zrobić, jakiegoś dobrego skina trafić dzisiaj. Masz coś jakieś rozplanowane?
Ja już montuję właśnie. <clears throat> Mam to, co mi ostatnio oddawało fajnie na live'ach, ale właśnie to jest tak, stary, że jak oddaję mi coś na live'ach, na filmach oddaję raczej rzadko, ale no kto nie próbuje, ten szampana nie pije, jak to mówią młodzi ludzie.
No ta.
Dobra, wysyłam może na Discorda, co?
Znaczy może być publik, jak tam wolisz.
Za późno, za późno.
Okej.
Masz na priv, najwyżej następne będziemy robić na publiku, ale masz na priv na Discordzie, możesz dołączyć.
Spoko. Spoko. Na trzy osoby to mi się podoba.
Dobra.
To mi się podoba.
No właśnie, kurde, od ciebie się nauczyłem, ale to jest złe, stary, to jest złe, bo zawsze jestem dawcą w takich batelkach.
<laughs> Widzę, że skrzynia Tokio na początku. Akurat się z nią dzisiaj biłem.
Ej, ona daje. Tokio?
No.
Ta skrzynka ogólnie mi sypie spoko.
No właśnie widzę.
Zaczynamy, okej, ale to jest dopiero, wiesz, pierwszy skin.
Uhuhuhu. A u ciebie też za 9 dyszek ta MK. Na traku.
No ty się... O kurde. O, dobra, moje jest droższy. Dobra, dobra, dobra. Ej, fajnie daje na razie.
Fajnie, no.
O, no i to jest tak, że zawsze jak morda odezwę, że daje fajnie, to właśnie tak się kończy.
<laughs>
Tak się właśnie kończy, nie?
Dobra, jeszcze Tuszola mamy i Ginolda.
Dobra. Powiem szczerze, Melodii strollowały troszeczkę.
Stushiego. Ty, ale jak na razie to będzie dobra pula bardzo, sądzę.
Pula będzie dobra, ale ty to masz, mi się wydaje. W sensie masz ode mnie więcej, myślę, że jakieś 100 zł plus minus. Oj, ten tek jest... Nie, dobra.
Jakie 100? 37 zł tylko miałem przewagi. No dobra, bitwa wygrana.
To ja teraz kleję.
Fajna, ale pula fajna.
Pula naprawdę niezła. To ja skleję coś takiego, co często też dodaję na live'ach, jak widzowie proszą, czyli na przykład tak, to dajmy naklejki, dajmy 10% troszkę. Dobra, no to leci bitwa do 600, tak, na 3 osoby do 600 zł leci bitewka.
Publik, nie? Ha, ty jesteś kurde głupi, nie? <laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Czaisz gościa.
No, do 600 zł na głowę ode mnie i od ciebie, tak?
<laughs> Ajajajajaj, dobrze, że bota nie policzyłeś.
No, wtedy byłoby za dwójkę, ale to next będzie za dwójkę na pewno.
Kurde, tych procentów jestem ciekawy, bo naprawdę tam jest potencjał naprawdę na fajną, fajną zwrotkę.
Uuu. Ładnie poleciało. W sumie razy dwa. Ja naklejek to tak średnio jestem fanem tych naklejek, tak szczerze, ale...
Ja zauważyłem. Ja też. Ja jeżeli otwieram, to otwieram dlatego, że właśnie jakiś widz poprosi na streamie, ale tak to bardzo rzadko mi dają.
No, ja wolę skiny trafiać niż te naklejki. Po prostu.
Ej, ja też, jak mam jakąś, ja wolę mieć nawet małą, ale szansę na kosę, niż szansę na jakąś naklejkę za 7 czy 8 stów, nie?
No ta, ta. Uuu, dało mu.
O, ale dobra, to jeszcze jest, mi się wydaje, że do powrotu, to jest tylko 7 stów.
No, do łyknięcia. O kurczę, ale daje.
O, ale to jest też tylko 7 stów.
Ale tu podbijasz sobie jeszcze.
Okej, dobra.
A on też.
Kurde, ej, czemu ten 5-7 jest taki drogi? Patrz!
No, daje wam jak nie wiem.
To ma, ale...
A to nie jest underdog czasem?
<laughs> Ej, co mu dało?
<laughs> On się... Uuu. Uspa.
Ej, nie wiem, mi się nie wczytują stare te, mi się nie wczytują grafiki, nie wiem. Ej, to by coś za 1000 dało.
No, no, rękawiczki. Ale to jest chyba bota.
Ja.
Tak, jak trafił.
Ale jest pula, stary.
No, na trzy osoby.
Ej, tutaj jakbyś dał underdoga, to bym ci chyba wyznał miłość na tym filmie, nie?
<laughs> Byłaby miniaturka i clickbait wtedy.
Naprawdę. <laughs>
Ale widzowie wiedzą, jakiej jestem orientacji, także na spokojnie. Dobra, <laughs> to zrób bitwę jakąś taką, do ilu wolisz tam. Talon Slaughter tu jest między innymi. Te slotery, powiem ci, że wyglądają jak Ruby trochę. W CS2. Jak patrzyłem.
Ale musi być Factory New i to w niskim floacie, bo minimal wear, stary, nawet jak ma wysoki, jak ma niski float, to i tak jest poździerane.
No.
Ostatnio zauważyłem.
No.
Ej, dobra, każde skrzynki na razie dają fajny profit, to by się to teraz nie zatrzymało, ale naprawdę do teraz mega są dobre profity.
Kurczę, no tak mamy porówno.
O Jezu.
O, Gloczek. Miałem tego Glocka kiedyś, tylko w faktorce. Jak był tańszy troszkę. Teraz faktora to chyba droga jest, tego Gamma Dopplera. Nie, tu jedna skrzynka i wyprzedzasz. Kwestia dwóch stówek. No.
Myślę, że nie, myślę, że nie.
No, no.
Ale ty masz stary tego Glocka, ty tym Glockiem dużo sobie podbił. O, jeszcze teraz to...
Okej. Proszę, nie wydymajcie mnie.
<laughs> Nie!
Nie, za mało, za mało.
Wygrałeś!
Ej, dobra, starczyło!
<laughs> No tak myślałem.
<laughs> Ale, ej, dobra, ale jest znowu ponad, no teraz jest prawie trzykrotność, wcześniej było ponad trzykrotność.
Tak coś czułem.
Ej, dobra.
Wcześniej było 5x było wcześniej tak naprawdę wartość przedmiotu.
Ale ja mówię w tej pierwszej, tak, a w tej poprzedniej tak, no ale powiem szczerze, nie wiem, co się dzieje, dzisiaj jest dobra zwrotka.
A, okej.
Ty robisz jeszcze rozchodniaczka jakiegoś fajnego?
No. Tak, właśnie już szykuję sobie tej skrzynki i robimy rozchodniaka.
Dobra. Masz Dzień Dziecka, może do 3. A co tam?
Dobra, no to robię do 3 bitwa.
Czyli będzie za 4, dobra, dobra.
Nie no, uspokój się, będzie do 3.
Wszystko jasne.
Będzie za 3000.
<laughs> Właśnie widzowie, nie wiem, czy Santi mówił, chyba nie, to ja wam powiem. W najbliższym czasie macie do doładowania 10% rabatu, w sensie nie rabatu, macie więcej.
Ta, tylko że ten film wejdzie za 2 tygodnie, to już może nie być, widzowie.
A
Ale ogólnie na czas nagrywania to jest bonus 10% więcej dostajecie przy każdym ewentualnym depozycie.
nawet na stronie się wyświetla.
Tak. To ja skleję na dwie osoby na Anderze, więc dołącz na publiku do 3000.
Oj, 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 no dobra, dobra, dobra. Już nie okłamuj z tą kwotą. Ty jesteś chory na łeb, gdzieś 4300. No i to.
Ale tu są takie skrzynki, że spokojnie, będzie wszystko dobrze.
Ej, jestem teraz mam czutkę, że stary, mogę to wygrać, ale się nie zwróci. Jakby nie wiem dlaczego taka pierwsza myśl, nie ma szans, że to będzie profit, nie?
Będzie, będzie, wyluzuj się, patrz jak ci daję. Dobrze, patrz jakie skiny trafiłeś.
No, dobra, jebać to nie.
Skiny trafiasz fajne.
Niesamowite to jest, stary.
Skiny eleganckie do CS-a trafiają do ciebie elegancko.
Daj mu jakiegoś motylka na lewo.
Człowieku, patrz co teraz się będzie działo.
A.
Holy moly. Holy moly.
Ej, ostatnio grałem na Underdogu i oczywiście dropnąłem typowi, nie? No bo jak mogłoby być inaczej, nie? Takiego hola eleganckiego.
A ja ostatnio sobie robię te holy moly i dzisiaj trafiłem, gdzie była jedna sztuka, tylko w bitwie dołączyłem do gościa. I trafiłem hola. <laughs> No.
Aha, no to nie, no to ja takich ewenementów nigdy nie mam.
Jakoś 2 godziny temu. No. Ale tu jeszcze jest 500 różnicy, to jest do odrobienia w sumie.
Jasne, że tak. Tylko teraz pytanie, no nie, no to znaczy na końcu są te kacze, ona potrafi dać, zakolak potrafi dać.
No.
Ty tam gdzieś powoli sobie dropisz tu stówka, tu 90, coś gdzieś tam o kurde, myślałem, że cieszyłem, że tobie dało.
Dobra, podbicie, podbicie. Podbicie, podbicie. Ja wyczuwam z Windmilla, że poleci sztylet z Windmilla. Takie coś mam czutkę na Windmilla dzisiaj. A dwie skrzynki są, to dwie szanse na tę kosę właśnie.
Tak naprawdę do Rapanui, w sensie Rapanui może i tak wszystko zmienić na końcu. Mogę na przykład ja wygrywać o 2 koła, ale Rapanui może coś wybombić i wiesz, i jest jakby... To jest skrzynka, która może zabrać, a która może naprawdę rzucić mega dobrym skinem.
No, no, tak.
Nie wiem, stary, po co ten underdog był?
Wszystko jest w porządku, wyluzuj się.
No dobra.
Wyluzuj się delikatnie.
Ale podbitka jest git. Podbitka. Nie, bo ja nie lubię przegrywać, nienawidzę przegrywać, stary.
<laughs>
A jak z tobą kręcę, to tak zazwyczaj się dzieje właśnie.
No i dobra, Rapanuja już mam, nie wiem, czy też masz teraz w tym momencie Rapanui.
No właśnie mi się w tym momencie zaczyna otwierać i co tutaj?
O kurde, nie!
Jest!
Dobra, nie, nie, nie zgadzam się.
Dobra, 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 dobra.
Nie zgadzam się. Ja robię. Nie zgadzam się.
<clears throat> Nie, nie, nie.
Nie zgadzam się. Poczekaj, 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 proszę, proszę, poczekaj.
Nie.
Będzie tania z Ukrainy taka. Poczekaj. Masz, masz, dołącz sobie.
Ja pierdzie.
Bardzo tania bitwa na trzy osoby.
Czekaj, bo muszę przedmioty posprzedawać, jeszcze mi nie. Ale ej, czaisz, jaką ja mówiłem, stary, nie? Że ten Rapanui może zmienić wszystko, nie?
No i zmienił.
I tak było.
I tak było.
Dobra, ale gdzieś za 6. Ale
Spokojnie, wygrywasz to przecież. Wyluzuj się delikatnie.
dałeś w dobrym trybie, dałeś w dobrym trybie, w sensie wygrałem przed chwilą, miałem najmniej, to teraz mogę mieć najwięcej, mam takie wrażenie.
No tak. Ogólnie ten motylek, co ci spadł, to ja go mam ogólnie w CS-ie też field tested właśnie.
Chciałem go sobie wypłacić, ale wziąłem sobie teraz, to jak się ten z dziurką nazywa?
Skeleton, no.
Skeleton? Marble Fade'a sobie wziąłem. Taki dobrze wygląda w grze.
No. Skeleton jest fajny.
No, Body Jerry zaczął naprawdę wysoko.
No. To już ma kafle. A nie mam nic. To nie underdog czasem?
Ty czekaj, ten mój SSG był 350 wart, nawet stary nie zauważyłem.
Tak, tak. Uuu!
Oj, oj, oj.
Dwa koła, dwa koła.
Tu będzie dalej profit fajny.
Kolego, kolego. 1000 różnicy masz. Kolego, patrz, co się dzieje.
Dobra, 500 dla ciebie.
Spokojnie, jeszcze Rapanui dwie sztuki, nie, trzy sztuki, cztery one tam są?
Teraz już Rapanui nie odda, nie ma szans.
Trzy.
To jest spoko skrzynka, otwierałem ją kilka razy i dała kilka razy.
Właśnie ogólnie to widz Kuchciak się nazywa i trafił tego Karambita Gamma Dopplera za 16 koła. Jakiś czas temu.
Co ty gadasz?
<laughs> No.
A w jaki to jest w ogóle procent na to? Ej, za 8 stów mu dało na prawo.
Na to?
Jest 0.
0, 0,10, no.
Aha.
O, trafiłem Digla sobie.
Patrz, co ci daje, stary. Patrz, co ci daje.
No i dobra.
<clears throat> No to jest batelka pod underek.
Proszę.
Pod underek batelka.
Proszę.
Nie no, mi dwa razy nie da, stary, nie ma szans.
Proszę. No jak to nie? Tak może być. Wszystko jest możliwe. I ostatnia.
Nie wiem. Daj.
Dobra, dobra. Mam to.
To było, no, niepotrzebne, to było niepotrzebne.
<laughs>
Naprawdę, niepotrzebne.
No dobra, widzowie, w takim razie dziękuję za dzisiejszy odcinek. W trakcie filmu pojawiło się hasło, które trzeba wpisać w komentarzu, żeby wygrać skina spod tego odcinka. Będzie napisane tekstowo, zapomniałem wam w ogóle powiedzieć. No i oczywiście wbijajcie do Przemka, bo będzie tam odcinek ze mną. Pamiętajcie, na G4 kodzik Santi7 sobie wpisuj, żeby mieć 5% więcej, a w tym momencie, kiedy ja to nagrywam, to nawet 10% więcej do depozytu ewentualnego. I przypominam ci, że strona jest tylko dla pełnoletnich przeznaczona. Jak nie odbierałeś skrzynki dziennej, to sobie odbierz. Także do zobaczenia, widzimy się już jutro. Elo!
Trzymajcie się, cześć.